Okej, witam was wszystkich w kolejnym odcinku World of Tanks. Z tej strony HIPHOP i... Więc... Mam w tej chwili swoje działo samobieżne, czyli ciężka artyleria. W ogóle fajna załoga. Trzech białych, dwóch czarnych, nie? Dowódcą jest czarnuch. W celownicy też czarny. Łe, powinno być dobrze. Czarni mają niezłego cela. Dobra, bitwa. Yeah. Let's do this. Kurczę, idziemy na bitwę, na wojnę. No, teraz to jeszcze ładowanie, o Boże. Ale przynajmniej też niezła mapa. Przepraszam, przepraszam was w ogóle za yy, ścinki, jak będą letkie, bo net mi wolno działa. Jak zwykle. Przepraszam. Odbiło mi się, może pewno tego nie słyszeliście, bo się od mikrofonu odwróciłem.
Do boju!
Dobra. Teraz do boju, jedziemy. Przyczaimy się gdzieś w krzakach pewno. Hm. O. Tu może nieźle będzie. Shift. I na całą mapę naparzamy. W ogóle taktyka G T A, schowaj się w krzakach. Nie? Bo w G T A pięć, nie wiem czy wiecie, ale jak się schowasz w krzakach, to policja cię nie widzi. Dosłownie. Nie obchodzisz ich po prostu. A, ścinka! Czy what the fuck? Bym zaliczył chociaż jedno zabójstwo, gdyby nie ta ścinka. Głupi internet. No dobra. Trzech mniej, przynajmniej wygrywamy. Trzech do jednego.
No to spoks. Ci jadą tak na YOLO. Bo w tej grze YOLO się w ogóle aplikuje. Tutaj też jeszcze tylko raz. Gin śmieciu. Dobra. Jej, trafiłem go, ale go nie zabiłem. Bardzo ładnie. Franck czterdzieści. Hmm. O Boże. No się nie skapnąłem od kolejnych koleś idzie. Nie, to już po nim. Tam nie trafię. Tam, gdzie są inne, gdzieś indziej. O, tu jest jeszcze jeden. Ile ich tu nasrało, Boże. Więcej was matka nie miała. No. Może się, wiecie, okaże, że tak ślepo go trafię. Albo nie, bo tutaj jest koleś. Tu on go zabije pewno, ale kit z tym. No. Kurczę, u mnie jest, nie wiem jak, ale jak ja to nagrywam, to jest szesnasta szesnaście. Tak świetnie trafiłem. Walże. Przepudło wielkie. Właśnie ten, co tutaj widzicie, to jest niby niszczyciel czołgów. Jak na niego się wali od tyłu, to ma tak po prostu wy wywalone. Ma, nie obchodzi go to. Po prostu jolo, on tam sobie może stać i zabijać. Fajnie by było, jakby komuś jakiegoś tak trafić porządnie, ale nie mogę. O, ucieka. Nie? Boi się. No jak ma osiem procent życia, to ma się czego bać. O Boże. W ogóle pogoda to dupy. Ciemno się już robi. Aha. Ciemno się już w ogóle u mnie robi.
Nie to, że to, to ja mam jeszcze lekcje z zrobienia z religii i y, fizyki. Nie? Świetnie. Po prostu moje ulubione zajęcie, robienie lekcji. No ale kit z tym. Gramy, to gramy. Ważne, żeby sobie pograć. No. Wiecie co? Też sobie tak na jolo podjedę, żeby mieć lepszy zasięg. Uj. O Boże. Ale to... O!
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili!
Upsy. Naprawimy sobie tą gąsienicę. Nie. Kryć się.
Celowniczy dostał! Strzelamy na ślepo! Gąsienica uszkodzona. Oberwaliśmy z wozu!
O Boże. A tak blisko było i bym się schował za tym budynkiem. No ale, dobra. Dziękuję za oglądanie. Miło było, ale się skończyło. Muszę już niestety kończyć. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to proszę lajkować, komentować, subskrybować. I widzimy się w kolejnym odcinku prawdopodobnie. Na razie, cześć. Jolo muzyka.
Rzucam wersy na beat, to mi stale daje kopa. Popatrz, jak bujam lokal, kiedy robię to, co kocham, gwarantuję to.